Cześć, witam serdecznie. W trzeciej odsłonie, w trzeciej planszy, w odlewni gry Doom. Jak widzicie, trzeci poziom to już jest, to już jest co robić, to już się ginie namiętnie, namolnie i bardzo często ma się ochotę kliknąć wyjdź do pulpitu. No a tymczasem my do pulpitu nie wychodzimy, tylko przyglądamy się właśnie, co nas czeka w odlewni. Przypominam, tutaj musimy wychłodzić reaktor.
Obiekt nie pozwoli ci wejść do pomieszczenia z turbiną, dopóki nie obniżysz demonicznego zagrożenia w odlewni. Nasze systemy bezpieczeństwa nie mogą zostać pominięte.
No więc ruszamy do boju. Zmy-, musimy zmniejszyć poziom zagrożenia demonicznego, tak? Czyli po prostu właściwa dla gry sieczka. I powiem wam, że jak do tej pory, no to ten poziom naprawdę jest, jest wymagający, dlatego że nie tylko idziemy do przodu i strzelamy, rozwalamy, gnieciemy i tak dalej. No tutaj na tym poziomie też mm, musimy zachować pewnego rodzaju strategię. Czyli z jakim karabinem, z jaką amunicją, no, w które miejsce wchodzimy, dlatego że wszystko się kończy, nie wszędzie możemy znaleźć paczuszki z, z dodatkami, z, do, z amunicją czy z paliwem do, do piły, a są właśnie na tym poziomie już tego rodzaju potwory, na które no właśnie z tym naszą piździółką tutaj, tym pim pim pim, to się nie, raczej się nie dojdzie. Tak, no i właśnie tutaj odkrywamy, że jest wyciek gazu, trzeba go jakoś zdusić. Hologram nam podpowiada, co się właśnie wydarzyło. No i jak widać, koszmarek zabrał nam właśnie człowieka, właściciela ręki, która jest nam bardzo potrzebna, czyli właśnie wiemy, gdzie, gdzie jej szukać, tak?
No i tu się właśnie zaczyna pierwsza zagadka. Mniej więcej do tego poziomu już jest w miarę łatwo, ale potem, no właśnie, co potem? Tutaj w pewnym momencie kończą nam się schodki, no i tutaj tak, tu jest trochę za wysoko, tu się nie da doskoczyć. Po, po stronach na prawo, na lewo nie ma, nie ma żadnej drabinki. Nie zapowiada się, żeby tu była jakaś winda. No i właśnie, no i, no i kombinuj. Powiem wam szczerze, że szwendałem się po tym pomieszczeniu ładnych, ładnych parę minut, próbując wszelkich możliwych kombinacji. Skoków w bok, do, do tyłu, do przodu, strzelania w co popadnie. A może coś wybuchnie, może coś się otworzy, nie wiem. Wszystko jest możliwe przecież, prawda? No i... No i właśnie, jak tam wejść? No i w pewnym momencie powiem wam, że już naprawdę nie ma <laughs> żadnego pomysłu, po prostu sobie patrzę, no i myślę sobie, no a gdyby? No i proszę, no da się na to wejść. To się okazuje, że to jest taki schodek, no. Ładnie zakamuflowany, ładnie pasuje nam się do otoczenia, nie widać, a jednak. Dobra, znajdujemy sobie właściwą rączkę, już jest dobrze. E, tak od razu dla ciekawości, te drzwi się już potem nie otwierają, nie ma potrzeby tutaj więcej wracać. Czyli raz już stąd wyjdziemy i w to miejsce już wracać nie trzeba. No i teraz proszę bardzo, możemy sobie
Przyznano dostęp.
wyłączyć właśnie gaz.
Powstrzymano wyciek gazu.
No i w tym momencie te palące się drzwi przestają się palić, a my uzyskujemy dostęp do właściwej części odlewni. No i tutaj mamy już te nasze pierwsze jajeczka ze złem. Takich jajeczek jest w odlewni cztery. No i zaczynamy właściwą siekaninę. Pierwsze jest dosyć łatwe. Tutaj problemów nie ma.
No, odkrywamy przy okazji nowy rodzaj potwora. Taki dosyć wytrzymały, z e, dosyć nieprzyjemnym laserem. No, ale raczej naszej piły nie powstrzyma.
Zagrożenie demoniczne mniejsze o dwadzieścia pięć procent.
No i właśnie w ten sposób dwadzieścia pięć procent mniej. Dochodzimy do następnego jajeczka. Tu już się zaczynają schody. Podejrzewam, że no chyba, że, że wam się uda, ale już na tym, w tym miejscu już się udaje zginąć parę razy i trzeba do tej, do tego elementu gry wrócić. Taka mała podpowiedź. Przy drugim jajeczku warto zachować sobie karabiny maszynowe nieruszone, z pełnym magazynkiem, dlatego że no tutaj właśnie na tych schodkach do góry spotykamy pierwszy raz potworka, który jest wyjątkowo odporny na wszystko inne. No i właśnie.
Zagrożenie demoniczne mniejsze o pięćdziesiąt procent.
Czy wypełniłeś już formularz dotyczący przypadkowej śmierci lub Uzyskaj pomoc u Jessiki z działu H.
No i teraz właśnie jajeczko numer trzy. Tu już jest naprawdę ciekawie, tu już się na, naprawdę uda ginąć dosyć często. Jeśli się to zrobi dosyć nieuważnie, warto właśnie wrócić tutaj na, na górę i z tego poziomu tutaj te potwory usuwać. No, jak zostaniecie na dole, to się po prostu nie uda na pewno tego przetrwać, dlatego że one wszystkie tam schodzą, tam nie ma gdzie uciec, nie ma gdzie się ruszać, no i niestety strategia pod tytułem pozostań w ruchu, no i nie da się wykonać.
Czy wypełniłeś już formularz dotyczący przypadkowej śmierci lub daty kończyn?
Zagrożenie demoniczne mniejsze o siedemdziesiąt pięć procent.
Uzyskaj pomoc u Jessiki z działu H R.
No i właśnie. I tym sposobem, po cichutku, pomalutku, niczym smerfy po ogródku, dochodzimy do Jajeczka numer cztery. Teraz jak go znaleźć? To też nie jest takie proste, też chwilę można sobie tutaj po tej odlewni pobłądzić. Generalnie chodzi o to, żeby wrócić właśnie do tego głównego pomieszczenia z tym wyciekiem gazu. No i wychodząc przez te ugaszone drzwi, właśnie o tutaj jest ten taki korytarzyk w dół. Łatwo go poznać po właśnie po ikonie pancerza. No i tutaj właśnie podążając ścieżką zdrowia i wesołych okrzyków naszych wiernych kibiców, właśnie w ten sposób znajdujemy drogę do czwartego jaja ze złem. No i tak jak właśnie dobrze przewidujecie, no w tym miejscu zaczyna się tak naprawdę prawdziwe wyzwanie. Tu ten element odlewni jest naprawdę, naprawdę wymagający. Tu jest potworów <laughs> więcej niż ustawa przewiduje i to nie są, to nie są potworki takie łatwe. Są wredne, zaczepne i jest ich naprawdę, naprawdę dużo. A wrócić się nie da. Jedyna droga to jest droga właśnie do przodu.
Demoniczna obecność zredukowana. Blokada zdjęta.
W ten sposób właśnie usuwamy niebezpieczeństwo, wszelkiego rodzaju potwory, no i znajdujemy salę z turbiną.
Sala z turbiną jest otwarta.
Tutaj oczywiście kolejne zastępy potworów do usunięcia.
I to wszystkie rodzaje, które, które do tej pory zdarzyło nam się napotkać. Początkujące, te z samego początku gry, te późniejsze. Wszystkie po prostu naraz, łącznie z tymi właśnie dużymi bydlakami odpornymi na wszystko. I jeżeli to jest dopiero to, co spotykamy, to, to jest na trzecim poziomie, no to zaczynam się zastanawiać, jak będą wyglądały e, dalsze poziomy. No powiem wam, że zapowiada się naprawdę ekscytująco. No.
Temperatura rdzenia ustabilizowana.
Po ustabilizowaniu rdzenia dochodzimy sobie do komputera, gdzie otwieramy zasłonkę, bo się okazuje, że ktoś sobie wszedł do panelu sterowania.
Autoryzacja. Olivia Pierce. Alfa cztery, zero, dwa.
W panelu sterowania wlazła sobie ta stara baba, zablokowała nam dostęp.
Zabrała mi dostęp, doktorze Hayden.
Zasilanie skierowane do wieży energii Argentum.
Próbuję siłą otworzyć portal między ich światem a naszym.
I tak nie dalibyście rady ich ocalić.
Czy dalibyśmy radę ocalić, czy nie? Nie wiadomo. No tutaj pozostają nam może trzy albo cztery potworki do zabicia. Formalność tak naprawdę.
System nie przyjmie teraz poleceń od nikogo poza Oliwią. Będziemy musieli wyłączyć wieżę Argentu ręcznie z powierzchni.
Czyli już wiemy, że w następnym odcinku wychodzimy sobie na powierzchnię, będziemy próbowali wyłączyć kolejny komputer. No a tymczasem dzięki za dzisiaj. Hej!